Od blisko 20 lat dokumentuję zmiany, jakie zachodzą w naszym najbliższym otoczeniu. Pan wszedł, czy nie?
Pan wszedł i słychać było wiatr.
Okej. No to pan się załapał, okej. No tu akurat jest taki cudny przeciąg, no ale... A to załóż te słuchawki, żebyś słyszał. Jest wiatr, czy...
No, próbujmy.
Dobra. Trafiłem do Rybnika z...
Wieje.
Dobra, Kuba, zejdźmy niżej. Tak się będziemy z tym bujać. Ja muszę mieć przede wszystkim dobry dźwięk. Czekaj, albo się zapnę, co? Założyłem rodzinę, dobra.
Nagrywamy cały czas.
Trafiłem do Rybnika, ale jest słońce na mnie, to rozjaśni to trochę.
Ok? I gramy.
Okej. Jeszcze jedna wersja, dobra? Rybnik jest fantastycznym miastem pełnym kolorów. Wspólnie z grupą znajomych i przyjaciół przygotowuję prezentację multimedialną, w której będzie odrobina historii, ale także współczesny wizerunek naszego miasta i wizja rozwoju na najbliższe lata. Mam nadzieję, że to wydawnictwo znajdzie się w każdym rybnickim domu i że przyjmą je Państwo u siebie z dużym entuzjazmem. Słyszysz mnie? Raz, dwa, trzy. Gramy? Tak, cicho i spokojnie było. Dobra, wiem, że idzie. Okej, dobra, jak tylko wyczuję, że...
Czekaj, to ja jeszcze zmienię minimalnie.
Realizacja, jeszcze raz, dobra? Sorry, sorry.
W takich warunkach chyba jeszcze nie nagrywałeś, co?
Nie, no wiesz, tu się dużo dzieje, ja muszę się trochę skupić, ja jestem zmęczony, ale damy radę, okej? Gra się?
Ja się usunę z tego.
Nie, właśnie nie! Dobra. Bardzo się cieszę, że mogę się z Państwem spotkać i liczę na kolejne spotkanie, tym razem już w realnym świecie. Zaraz będę wychodził. Pan tylko wyjdzie. Okej. Dobra, już zaraz będę wychodził. Mhm. Ten projekt dojrzewał kilka lat. W jego realizację włączyło się wiele osób, którym z tego miejsca pragnę serdecznie podziękować. Mam nadzieję, że będą Państwo o mnie pamiętać. Zapraszam 6 grudnia od 15 do Rybnickiej Orbity. To się nazywa parcie na szkło. No, wybiorę coś, nie?